Cześć. Witam was w następnym odcinku Co jest grane? Tym razem zapamiętałem, jak się ten program nazywa. Bądźcie dumni ze mnie. Zaczynamy odcinek. Dzisiaj postaram się, żeby nie trwał on przez jakieś czternaście minut, tak jak poprzedni chyba. Tylko żeby było trochę krócej. Słuchajcie, dostałem komentarz na samym początku, uwaga. Nagraj odcinek w okularach, a potem... A więc zakładam sobie okulary. <laughs> Ja pierdzielę. No bo słuchajcie, historia tych okularów jest wiel- naprawdę niesamowita. Przyjechała do mojej najlepszej takiej kumpeli ym, jej kuzynka, y, murzynka y, z Botswany. Tak, tak, moja, moja kumpela Polka biała ma kuzynkę prawdziwą z rodziny, murzynkę ma. No i ona kupiła tutaj we Wrocławiu, jak była, te okulary i je zostawiła i wróciła sobie do Botswany i koleżanka mi je dała. Koniec. Zrób kanapkę i rzuć komuś na głowę. Nawet tobie. Wspaniały pomysł. Idziemy. Idzie, idzie ten sąsiad taki. <laughs> Rzucę w niego. Jakie są twoje ulubione dania? Myślę, że rozjebałeś mi mózg. Jakie są moje ulubione dania? To znaczy, w, ja do da w Danii nie za bardzo lubię, nie byłem nigdy w Danii. <laughs> Jezus, jakie śmieszne. <laughs> Um, moje ulubione dania to jest pizza i gyros. I, i spaghetti. I lasagna. I <gasps> naleśniki? Łukasz Fabiański był dla mnie najlepszym bramkarzem Euro, a u ciebie kto? A u mnie nikt, bo u mnie nie ma bramkarza. <laughs> To jest takie śmieszne. Dla mnie najlepszym bramkarzem był również Fabiański, bo wiecie jak to jest. Polish Power! Do jakiego klubu w karierze chcesz przejść oprócz Barsy? Oczywiście, że wiecie, jak nie do Barsy, to oczywiście do Realu Madryt. Nie no, żartuję. Ym, oczywiście, że chciałbym... Do Anglii nie chciałbym wracać póki co. Yy, jeżeli miałbym przejść, to do Atletico Madryt, ewentualnie, no. A w sumie tak to... Może i na przykład jeszcze Juventus, o. Oczywiście, tak, Barcelona, yy, Atletico, Juventus. Te trzy kluby mnie interesują tak na razie. I oczywiście fajnie byłoby kiedyś um, zagrać w Górnik Zabrze! Wejdź na balkon, wyrzuć długopis i zamknij się tam na godzinę. Ja pierdzielę! Ale fajne! Ej, chodźmy!
Ej, kuźwa, to miało być na godzinę, a ja zapomniałem i siedziałem tam osiem godzin. Cięcie. Cokolwiek. Tak, prosiłem was, żebyście nie pisali cokolwiek, a to działa jak płachta na byka na ludzi. I pisaliście, kuźwa, cokolwiek. No ale fajnie, bo przynajmniej macie takie pełne pole manewru, możecie pisać co chcecie. Dzisiaj już coś wymyślę, jakiś schemacik, żeby był. I, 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 i. Ale zwarcie. Idziemy dalej. Zrób sztuczkę magiczną, zjedz ją i... Ale fajne. Ej, słuchajcie, same fajne pomysły dzisiaj są, ale to jest w dechę. A więc słuchajcie, to będzie sztuczka, której uczyłem się praktycznie całe życie. Mam tu cebulę. Dlaczego? Bo lubię. Mam tu cebulę i patrzcie na to. Yy, oczywiście żadnych cięć nie będzie. Żadnych cięć. Wszystko uczciwie pokazane na jednej scenie. Uwaga. Tu mam cebulę i uwaga, uwaga. Nie ma. Wiecie gdzie jest? Tutaj. Hm, patrzcie. Daję tu. O, uwaga. Ha! Nie ma. Patrz, nie ma. Nie ma. Widać, widać to w ogóle? Tak? Wiecie gdzie jest? Tutaj. Uff, shit. Uwaga, jeszcze jedno. Eee... Jest tu? Nie, wida- widać to? Jest. Nie widać. Tu? No w majtkach jest, no. Uwaga. Uwaga. Nie ma. I... Gdzie jest? Tu. Puh, dobra. Cześć! Jak myślisz, w którym roku Messi zakończy karierę klubową? Jesteś spoko. Myślę, że Messi zakończy dwa tysiące trzydziestym trzecim! Pokaż swoje włosy, a potem... Jest problem, ponieważ tutaj nie ma żadnego włosa na głowie, yy, więc pokażę wam na mojej dupie. To jest dupa. Dupa jest tu. To jest dupa. To jest dupa. O kurde, odkryłem, no. Bo wiecie, możecie nie wiedzieć, to była ręka. Zjedz banana i popij Sprite'em. Słuchajcie, pisaliście to mi pod poprzednimi, praktycznie to jest w każdy, pod każdym filmem. I wiem dobrze, że, że yy, za każdym razem, a były takie chyba trzy filmy poprzednio, kiedyś, że już yy, umieściłem taki komentarz w filmie i już miałem to zrobić. Ale za każdym razem czegoś nie było, bo albo był banan, Aha, nie było nigdy Sprite'a i dwa razy był banan, a raz czegoś, a raz w ogóle nie było niczego. Dzisiaj to się zmieni. Idziemy do kuchni i dzisiaj jest ten dzień, kiedy postaram się. Kiedy ja to po prostu zrobię. Kiedy ja zjem banana i popiję Sprite'em. Do dzieła. Idziemy szybko jeść tego Sprite'a. Jeść Sprite'a i popić bananem. E, ej, c... Oj. Sprawdźmy, czy jest Sprite. Ej, zawsze były tu napoje. Gdzie są napoje? Zostałem oszukany. <laughs> Nie wierzę. Znowu tego nie zrobię. Może innym razem. Włóż rękę do spodni, a potem... Ej, lol, lol. Ketchup! Ja cię pierdziele szukałem tego dzisiaj. Ty. Ja szukałem ketchupu dzisiaj, bo jadłem parówki, a on był w gaciach. Kurde. Jesteś debilem i masz krzywy ryj. I moja siostra cię kocha. Dzięki i dzięki. Wolisz bardziej Termalikę czy Górnik Zabrze? Ja Termalikę. Oczywiście, że... Wisła Płock! Co myślisz o transferze Milika do Napoli? Uważam, że zrobił rewelacyjny krok. Jest y, bodajże najdroższym piłkarzem, który odszedł z Ligi Holenderskiej, a już na pewno takim zawodnikiem z, w Ajaxie. Był droższy niż Suarez, był droższy niż Sneijder, był droższy niż Zlatan. Słuchajcie, mieć taki początek to jest po prostu, to jest, to jest magiczne. To jest kuźwa niesamowite. Ja życzę Milikowi wszystkiego dobrego i wszyscy oczywiście mu to życzmy, żeby w końcu też w kadrze trafiał więcej bramek i żeby ciągnął naszą reprezentację na wyżyny. Wciągał ją na wyżyny. Że lepsi będziemy. A więc y, trzydzieści dwa miliony, no to jest imponujące, tak? Tak. Co sądzisz o FIFA siedemnaście oprócz tego, że będzie nowa grafika, nowy wygląd kart i co sądzisz o sztucznej inteligencji piłkarzy, czy będzie się sprawdzać, czy może nie? Ja bardzo się cieszę, że będzie nowa FIFA, bo ta mnie denerwuje od prawie samego początku. Na początku się bardzo jarałem, ale okazało się, że praktycznie cała FIFA jest przebudowana, jeśli chodzi o silnik fizyczny. I faktycznie ciężej się gra w FIFA, no oczywiście sztuczna inteligencja na wyższych poziomach jest czasem nie do pokonania, bo gra naprawdę praktycznie bezbłędnie i to jest trochę denerwujące. To jest tak, to wygląda, jakbyście grali z cheaterami. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to uważam, że ym, w FIFA siedemnaście tam już piszą, tak, że znowu coś zmienili, bla bla bla, się okaże, że to i tak będzie bardzo podobne. Mam nadzieję, że wrócą bardziej do rozwiązań z czternastki i piętnastki niż to, co jest w szesnastce. Co do nowej grafiki, będzie oczywiście Silnik Frostbite, co mnie bardzo cieszy, bo to jest silnik, który jest bodajże w Battlefroncie i na pewno w Battlefieldzie. I to jest najlepszy, mój ulubiony chyba silnik graficzny. Sytuacja jest taka, że nie będę miał FIFA siedemnaście na PlayStation cztery, tylko będę miał na kompie, ponieważ wyjeżdżam na tego Erasmusa na pół roku, więc y, będę musiał to nagrywać na lapku, którego kupiłem. Więc myślę, że to pójdzie, bo kupiłem dobrego laptopa, więc nawet na full wymaganiach prawdopodobnie pójdzie, mimo że wymagania są dość wygórowane. Kompa trzeba mieć teraz dobrego do FIFA. Wow. Może zrobisz jakąś nową serię? P S. Masz super odcinki. Dziękuję. Yy, słuchaj, co do nowej serii, to lada moment będzie. Lada moment, już w końcu lada moment. Jeszcze raz powtórzę, bo to było w ostatnim odcinku Mówisz co gram, mówiłem o tym, żebyście wysyłali mi yy, swoje najlepsze bramki z FIFA szesnaście. Najlepiej nagrywane jakimś urządzeniem bądź programem do nagrywania i to z komputera i z Xboxa i w ogóle, i w ogóle, ale żebyście nie nagrywali ręcznie, chyba że będzie dobra jakość, tak się tylko powtórzę na, na, na początku. No i słuchajcie, chciałbym zacząć nagrywać w końcu jakieś F P S-y, bo wiecie, FIFA kocham nad życie i FIFA, FIFA będzie na tym kanale, te same serie będą cały czas, może jeszcze dojdzie Ultimate Team w siedemnastce, zobaczę, czy dam radę tego Ultimate'a nagrywać dłużej niż miesiąc, albo dwa, albo trzy. Bardziej bym otwierał paczki <laughs> chyba, bo szczerze mówiąc... Dobra, zobaczymy jak wyjdzie nowa FIFA, na razie nie, nie, nie mogę postawić wyroku. Chciałbym nagrywać F P S-y, póki co na pewno Rainbow Six Siege'a, bo ta gra jest rewelacyjna, ta gra naprawdę bije na głowę inne F P S-y, tutaj trzeba myśleć i tu naprawdę umiejętność strzelania to szczerze mówiąc jest w tej grze takie pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o takie rzeczy ważne. A Siege jest po prostu grą zarąbistą i możemy nagrywać z kumplami go mm, nawet w sposób śmieszny, tak jak to jest z innymi moimi, moimi filmami, na przykład z FIFA. No i to nie będą filmy pocięte, to nie będą odcinki takie jak teraz z FIFA, że jest milion cięć. To będzie, myślę, że taki jeden gameplay jakby, jak podobnie jak na innych kanałach, em, taki nawet do trzydziestu minut. Myślę, że to będzie spoko, ponieważ ta gra jest bardzo ciekawa i emocjonująca i, i nawet można się czasem pośmiać. Także no, zapowiadam wam, że będzie zarąbiście, nie będziecie się nudzić na pewno i mam nadzieję, że nie będziecie unsubować tego kanału, dlatego że nagrywam coś innego, bo na pewno nie zapomnę o seriach, które są teraz. Na pewno nie, na pewno. A mówię, te dwie kolejne serie muszą dojść, żeby nie było nudno. Masz zajebiste filmiki i bardzo lubię je oglądać. Pozdrawiam. Dziękuję wam bardzo serdecznie, dzisiaj jest tak słodko. <laughs> Załóż garnek na głowę i udawaj robota. To nie jest takie łatwe.
Zrób to, co robisz najgorzej. Chciałeś, żebym zrobił coś, co robię najgorzej. A co ja robię najgorzej? Oczywiście, że gram w fifę! <laughs> Real prowadzi! Dobra, a więc to jest koniec tego wspaniałego odcinka. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Piszcie w komentarzach kolejne propozycje, co mam zrobić albo o czym mam opowiedzieć, jakie jest moje zdanie na jakiś temat. Pełna dowolność, ale wymyślę do, do,
Mój wylew wieczny w mówieniu.
Dodatkowo dodam oczywiście jakieś zadanie, które będzie przeważało w następnym odcinku. Uwaga! To będzie tym razem, gdybyś miał do wyboru trzy kropki i trzy kropki, to wybrałbyś trzy kropki? <laughs> Patrzcie, już były trzy razy trzy kropki w tym odcinku. Niesamowite to jest po prostu wow. O co chodzi? Chodzi o to, żebyście... <coughs> Gruźlica. Chodzi o to, żebyście mnie oczywiście lepiej poznali, więc możecie mi napisać, gdybyś miał do wyboru kole czy Pepsi, to co byś wybrał? A ja wam odpowiem Termalika! Na przykład. I, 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 i widzimy się w następnym odcinku, jakimś tam w tym tygodniu pewnie jeszcze chyba. A więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.